Pytacie Państwo, jak to jest, że taka droga elektryczność, taki drogi gaz, że benzyna zamiast 2 zł kosztuje prawie 6. Proszę Państwa, to jest wynik tak zwanej walki z globalnym ociepleniem. Nie ma oczywiście żadnego globalnego ocieplenia, to chyba wszyscy widzą, prawda? Natomiast jest 900 miliardów, które ta czerwona hołota, która rządzi w Brukseli, wydaje na tę walkę. Oczywiście wiecie Państwo, jak to jest. Jak się wydaje 900 miliardów, to 10% tutaj zostaje, prawda, tym, co dają zamówienia na walkę globalną. Oni tak będą walczyli za nasze pieniądze z tym globalnym ociepleniem do tak zwanej śmierci. Otóż, proszę Państwa, tych ludzi trzeba postawić pod sąd, bo to my płacimy. To Śląsk traci na tym, że węgiel jest zwalczany, bo jest paliwo nieekologiczne. Proszę Państwa, to jest bzdura kompletna. I ja od razu mówię, ja to nie mówię dlatego, że kandyduję teraz ze Śląska. Ja walczę o to od lat i po prostu macie Państwo za darmo wynajętego człowieka, który będzie walczył o to, w co po prostu wierzy.